Siemanko, z tej strony ProBambikXD i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z Igrzysk Mocy. No więc co, lecimy z giereczką. Dobra. Może jakieś winki siądą, dużo punktów uda się zdobyć. Wczoraj było naprawdę ładnie, mam nadzieję, że dzisiaj też tak będzie. Okej, otwieramy sobie skrzyneczki najpierw. Żeby plaster mi się zdążył naładować. Lecimy. Ale ten Leon jest obity. Nie, nie, dobra, nie dogonię go, nie dogonię go, kurczę. Spróbuję tu na niego wyczekać, albo po skrzynkę lepiej pójdę. O, tam jest jakaś szeleczka. Okej. Lepiej ją zostawmy. Żeby nie zginąć przez głupi przypadek. Zaraz coś będzie jeszcze, no. Dobra. Jeżeli ktoś mnie chce dodawać do znajomych w Fortnite, no to mówiłem na wcześniejszych odcinkach. Jak chodzi o Brawl Starsy, to wytłumaczę co i jak na koniec odcinka. Więc zostańcie koniecznie do końca. No i teraz trzeba jakichś ludzi. 6 osób żyje, więc już jest naprawdę okej. Tu chyba siedzi szelka, coś mi zawsze stało. O, Leon mnie goni, o. Jest trochę zagrożenie, ale spokojnie. Damy radę. Teraz goni, goni, goni. Nie no, nie trafię słabo, kurczę. Bez sensu. Słabo to zrobiłem. A może od niej odejdźmy, bo ona się trochę niebezpieczna mi wydaje. Kurczę. Kurczę, fokusuje się na mnie dzieciaczki. Aj, dobra, bez szans. Piąte, kurczę. No dobra, może kolejna gierka pójdzie lepiej. Ile punktów? Plus 22. Dobra, lecimy zaraz z kolejnym meczykiem. 22 punkty, no ładnie, ładnie. Dajemy. Może teraz pójdzie trochę lepiej. Jak nie, to może potem zadymiarza zmienię. Ja ogólnie Brawl Stars myślę, że jest to dość dobry. Rekord mam tego 16 tysięcy puszek, tylko po sezonie teraz trochę spadłam. No, może. Dobra, nikogo tu nie ma. Jeżeli chcecie, żebym robił jakieś poradniki do Brawl Starsów, to piszcie w komentarzach. Dobra, o, ricocheta nie ma, w sumie przez przypadek, ale...
Dobra, tu trochę na Leonie ulta doładowaliśmy. Ucieknijmy od tego Rico. Dobra. Teraz tak, czy tu nie ma gdzieś gości? Z tym Rico to można byłoby się jakoś zabawić, ale... No chodź, chodź, niech on tu podejdzie, a wtedy już się załatwi go. Albo on mnie załatwi. Czekaj, teraz ja go załatwię. On myśli naprawdę, że ja dalej tam siedzę? Jakieś chyba ostre opóźnienie. O gościu, ale ten Rico jest nerwiony. A, tylko że my teraz dajemy mu się uleczyć, żeby było śmiesznie. Dobra, oni tam się niech sobie... No i dobra, i oni się wybili, ja sobie zbiorę cubes. To się nazywa 200 IQ. Dzięki. Miło. Dobra, ulta zepsuję. Ale muszę na blisko podejść, inaczej go nie porobię. O, jeszcze zaraz to przegram, o nie. Teraz trzeba się wyleczyć. Dobra, on nie wie, co mi zrobi. Ja tu się na spokojnie leczę. Na strefę można ich zagrać, będzie ciekawie. O, na strefę, tak. To jest dobry pomysł, ja sobie jeszcze plastra podładuję. Bo on niby ma mało cubesów, ale Brock dużo bije nawet jak cubesów nie ma. Więc lepiej na niego uważać. I teraz pyk, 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 no i gościa nie ma. Ładnie, ładnie. Dobra, drugi meczyk udało się wygrać. Jest naprawdę kozak. Zaraz 597, zaraz 600, fajnie. To co, lecimy z trzecią giereczką. Może kolejny win uda się zrobić. Naprawdę ta plastra, ta szelka znaczy się z plastrem, to jest bardzo dobry zadymiarz. Każdemu polecam, jak ktoś nie ma plastra na szelce zbierać, to przydaje się ten plaster. No. Dobra. Otwieramy sobie skrzynkę. O, tu jakiś Jessie nas chce porypać, ale my się nie damy. Ucieknę, ucieknę. Dobra, plaster się odpalił. I teraz trzeba uniki robić. No i zwyczajnie nic on nam nie zrobi. Ale będzie ciągle strzelać, ale nic nam nie zrobi. Teraz ona nie zdąży się sama uleczyć, ja ją dojadę i... Pyk, pyk, nie, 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 dobra. Wycofanie, wycofanie.
Dobra, ktoś się tam atakuje. Ja się mogę w spokoju wyleczyć. Tam siedzi Rosa w tamtym polu. O tam, więc no, trzeba uważać. I zaraz może uda się to jakoś wygrać. Bo ona tam, ktoś tam ją nawala, to zaraz postaram się wleźć jej na łeb, jak tylko jej wieżyczkę rozwalę. Tylko nie wiem, czy ona nie leczy chyba tej wieżyczki. Miejmy nadzieję, że zaraz jej rozwalę tą wieżyczkę. Wtedy ja zaraz i tak będę musiał wychodzić, więc... No nie, dobra. Nie, nie było szans. Kurczę, za bardzo ona nas obiła. No cóż. Ładne trzy meczyki, nie powiem. 611 puszek. Znaczy nie puszek, a punktów. Zobaczmy, którzy jest, może któryś na lokalu jestem. O, 894 w Polsce. Kozak. A jakby ktoś chciał wiedzieć, w jakim jestem klanie, no to jest to w klanie Katus Family. Naprawdę fajny klan. Polecam dołączyć, dużo tu jest dobrych graczy. No więc... Dobra, a jak co do dodawania do znajomych, to to jest tutaj na górze, na zielono, to jest kod, który musicie tutaj wpisać, żeby mnie dodać do znaj. I ogólnie dodaję od 12 tysięcy, ale jeżeli ktoś będzie mieć ustawioną ikonkę kolcika, to nieważne ile będzie mieć pucharków, i tak go dodam. Więc nie, to tyle na dzisiaj. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału i zostawieniu łapki w górę. Mówił do Was ProBambik XD. No i cześć.